Cześć, to Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo ciekawe, intrygujące zadanie. Myślę, że troszeczkę zaawansowane. Czasami otrzymuję jak, jakąś wiadomość albo komentarz, że czemu tylko takie proste, mało wymagające zadania. No, mam część widzów, i to dosyć sporą, która nie ma dwudziestu lat i lubi sobie poćwiczyć, chce się rozruszać. Poza tym to jest kanał poświęcony autoterapii, dużo jest tutaj o terapii własnej. Niekoniecznie to jest kanał dla supermenów, ale teraz może bardziej wymagające zadanie dla tych, którzy no, czują, że już troszeczkę się wyprost poprawił w biodrach, sylwetka się troszeczkę poprawiła, więc ciekawe zadanie, jak można rozruszać ciało i jeszcze pracować nad jakimiś niedoskonałościami własnego ciała, plus stawiać sobie kolejne wymagania. Kiedyś już raz nagrywałem na temat y, kija Mobility Stick, bardzo fajny przyrząd, teraz mam dwa takie kije, y, dzięki którym można wykonywać bardzo fajne zadania i ćwiczenia. Oczywiście można próbować zastąpić tego typu kija jakimś klasycznym, tradycyjnym kijem, ale atut tego Mobility Sticka jest taki, że to jest kij, który jest elastyczny, giętki, ma bardzo fajne gumowe uchwyty, dzięki temu można na parkiecie w różnych miejscach się oprzeć i to się nie pośliźnie. No i oczywiście prawdopodobnie są też widzowie z Poznania, są też widzowie z Krakowa, gdzie no, szkoda pieniędzy na różne rzeczy, no to można użyć do tego zwykłych kij. No, minus jest te, minus jest tego taki, że na podłodze się mogą pośliznąć, więc jest gwarantowana kontuzja albo jakieś naciągnięcie. Można uciec, uciec od tego, stosując jakiś dywanik albo ćwicząc na wykładzinie, więc zastosować to za chwilę na wykładzinie. Minus jest taki, że jest troszeczkę trudniej to uchwycić. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest troszeczkę taka, że one nie są elastyczne. Ale to też jest jakiś wariant, więc jeżeli masz może koło do jogi, takie do rozciągania, do przyjmowania różnych pozycji, chyba dla osób starszych się nie przyda, bo to już będzie dosyć ekstremalna praca, chyba że jesteś naprawdę sprawną osobą. I dwa kije, no to za chwilę będzie propozycja fajnego ćwiczenia, która pozwoli Ci rozluźnić, porozciągać mięśnie, które na co dzień są w napięciu i w przykurczeniu. I to niezależnie, czy dużo siedzisz w pracy, jeździsz na rowerze, czy uprawiasz jakiś sport, bo we wszystkich tych sytuacjach bardzo dużo pracują zginacze, przód tułowia i barki są w dół, gdzie jest duża praca mięśni przywodzących, piersiowego, najszerszego, a tu za chwilę będziemy wszystko otwierać, czyli zarówno klatkę, bok tułowia, zginacze, przód ciała. Bardzo fajne, wymagające troszeczkę zadanie, ale z drugiej strony przynoszące niezwykłe korzyści i można powiedzieć poprawiające też samopoczucie. To zaczynamy. Koło będzie nam potrzebne do ćwiczenia wyprostu, więc ja może, może tak troszeczkę bokiem stanę, żeby było widać, o co chodzi. Jest bardzo przyjemna Przyjemna rzecz, czyli wykonanie wykroku, a oparcie się o to koło. Stąd z jednej strony to koło troszeczkę mnie wspiera, że ja nie muszę mocno siłowo trzymać tej postawy, czyli mógłbym to wykonywać bez koła oczywiście i zaraz ćwiczyć z kijami, no ale cały atut tego koła jest taki, że ono mnie podpiera troszeczkę, a z drugiej strony przez to, że ono się toczy, to ono ściąga nogę do tyłu. Teraz zdaję sobie sprawę, że to ćwiczenie jest na maksa przekombinowane, czyli to już jest ciekawy, bym powiedział, ekstremalny wariant, ale z drugiej strony no, niezwykłe ćwiczenie. Tu jestem na kursie terapii punktów spustowych z Łukaszem Brzezińskim, z którym tak się bawimy troszeczkę tymi kijami czy kołem. No i naprawdę tak jak rozmawiamy na ten temat, dyskutujemy, no to to się wydaje być naprawdę kapitalne, proste zadanie i czasami po ciężkim dniu pracy, gdzie może już się nie ma ochoty odbywać jakiegoś ciężkiego treningu, to dwa wygięcia nogi do tyłu, zawieszenie się na tych kijach i wyginanie się w różne strony, no przynosi niezwykłe korzyści. Kapitalnie można się zrelaksować, odciążyć kręgosłup, porozciągać barki, pootwierać klatkę, więc bardzo fajna rzecz, czyli tu wisimy na kijach, tu jest wyprost, można troszeczkę dynamiczniej, czyli poruszać się w różnych kierunkach, porozciągać wielowymiarowo, ba, może czasem zastygnąć, tak jak mówiłem, na zmęczeniu to można się troszeczkę zwiesić. Mięśnie najszersze grzbietu się gdzieś rozciągają, wyprost w biodrze się troszeczkę poprawia, bardzo fajne zadanie. Można będzie gdzieś szerzej te kije chwytać i bardziej rozciągać mięśnie piersiowe, czy tak jak przed chwilą może bardziej mięśnie najszersze grzbietu i w tym wymiarze, czy właśnie wielowymiarowo można będzie popróbować. Tak samo z tą nogą, bardzo fajna kombinacja, bo wcale nie muszę trzymać nogi kończyny w ogóle tutaj prosto ustawionej, tylko można wprowadzić ją w rotację, czyli w rotację zewnętrzną, co będzie troszeczkę angażowało mięśnie przywodzące, czy może ustawić nogę w przywiedzenie i będzie to angażowało mięśnie trochę odwodzące, trochę może naprężacz powięzi szerokiej. Z jednej strony jest to ćwiczenie rozciągające, bo taki ma cel, poprawa mobilności, zresztą taka intencja producenta kijów Mobility Stick. Z drugiej strony to jest tak, że to są ćwiczenia dosyć aktywne. To nie jest tylko bierne wiszenie i bierne rozciąganie tkanek, bo ja w tym wszystkim muszę pozostawać aktywny tutaj, żeby nie przewrócić się i tak samo tutaj. Ja jestem odciążony troszeczkę dzięki temu zastosowaniu tego koła, natomiast z drugiej strony muszę gdzieś tutaj pozostać aktywny i wzmacniać to troszeczkę grupy mięśni, które pozwalają mi utrzymać tą postawę.
Nie wiem, można niżej chwycić te kije. Naprawdę kapitalna zabawa. Wspominałem już o tym kiedyś, będę z tymi kijami na pewno filmy nagrywał, może z pojedynczym kijem, bo naprawdę fajne patenty do ćwiczeń. Jeżeli lubisz ćwiczyć, chcesz mieć coś dla urozmaicenia Twojego treningu, no bo to też jest bardzo ważny element treningowy, żeby nie popaść w rutynę, zmieniać, kombinować, dodawać nowe ćwiczenia czy nowe sprzęty, żeby urozmaicić sobie trening, no to to jest naprawdę bardzo fajne zadanie. Wezmę teraz te kije klasyczne, że tak powiem. I nie jestem producentem kijów. Nie jestem producentem kijów tych pomarańczowych, ani dystrybutorem tych kijów, więc to jest prezentacja wariantu, który możesz wykonać za parę złotych. Jak nie masz tego typu koła, no to kwestia zawieszenia się gdzieś na tego typu kijach, tylko tak jak wspomniałem, no nie mogą być one na y, jakimś twardym, śliskim podłożu, bo można będzie wywinąć orła, kiedy taki kij by się ześliznął i kontuzja gwarantowana, więc dobrze mieć albo jakąś wykładzinkę, albo w ogóle robić to w domu, gdzie jest może dywan albo jakaś mata. I tak samo można by było się zawiesić na dwóch kijach, parę złotych w sklepie budowlanym na pewno. I też można się bawić w jakieś rozciągania w różnych kierunkach, naprawdę wartościowe, bo tak jak wspomniałem, to jest w jakiś sposób aktywna praca. Ja muszę trzymać te kije, mogę wielowymiarowo rozciągać swoje ramiona, klatkę piersiową i jednocześnie pracować gdzieś nad biodrami, tułowiem, elastycznością miednicy i tak dalej. Więc naprawdę bardzo fajne zadanie. Łapka w górę, napisz proszę komentarz, co o tym sądzisz, daj znać, czy skończyło się tylko na oglądaniu, czy może zaraz poleciałeś, czy poleciałaś do kuchni, dwie miotły, oczywiście musiałyby być mocne kije i parę wygięć w najróżniejsze strony. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, staram się nagrywać regularnie różne materiały, czasami bardziej terapeutyczne, czasami mniej terapeutyczne, czasami po prostu motywujące do ćwiczeń, pokazujące, że warto, albo przypominające jakieś zagadnienia, o których już wiedziałeś, wiedziałaś z przeszłości, ale jakoś Ci się nie udało ich wykonać. No i czasami jakieś może nowe, takie kreatywne pomysły, żeby to dbanie o własne ciało, o sprawność, o prowadzenie terapii własnej, autoterapii nie było nudne. To tyle na dziś. Do zobaczenia. Cześć.